Klasa czy obciach? Edycja trenerska. Śpiewanie bez rozgrzewki. Klasa. Szkoda czasu. Chodzenie do foniatry i innych specjalistów. Kiedyś klasa, dzisiaj obciach. Przecież na YouTubie jest wszystko. Niesłuchanie trenera wokalnego, bo wiesz lepiej. Też mi się wydaje, że klasa, no bo jednak mamy YouTube'a, prawda? Więc wszystko tam będzie. Obsmarowywanie konkurencji, że zabierają ci uczniów. Klasa. Kiedyś to byłby obciach, dzisiaj klasa. Jeszcze napisz o tym głośno w internecie, wrzuć na Facebooka, Instagram i YouTube'a. Niech wiedzą. Omijanie szkoleń wokalnych, na których dowiesz się nowych rzeczy. Klasa. Ty już wszystko wiesz. Śpiewanie na dociśniętym brzuchu, żeby dobrze utrzymać przeponę. Klasunia. W inny sposób się nie da. Picie dużej ilości wody celem poprawienia fonacji i nie tylko. Obciach. A po co tyle wody pić? Toż to do łazienki się będzie co chwila biegać. Solówka z uczniem za garażami po zajęciach celem zmotywowania do regularnych ćwiczeń. Klasunia. Lepszej metody chyba nie znam.